Układ wydalniczy, tutaj wymagania to nieważne, bo trzeba wymagać od samego siebie. I teraz tak, trzeba znać te wszystkie pojęcia osmozy, jak ktoś tego nie umie, to mam film na ten temat cały. Teraz tak tylko w skrócie to bardzo nieszczegółowo to opowiem. A więc jak mamy roztwór, musicie patrzeć, czy jest mowa o roztworze, czy jest mowa o komórce. Które środowisko jest hipotoniczne, czy to wewnętrzne, czy to zewnętrzne, poza komórką. Tutaj mamy roztwór hipotoniczny, czyli jak mamy komórkę, hipo oznacza za mało, hiper oznacza za dużo. Hipotoniczny to znaczy, że na zewnątrz komórki stężenie jest niższe, a wewnątrz komórki stężenie jest wyższe, bo roztwór hipotoniczny na zewnątrz jest niższe. Komórka hipertoniczna wewnątrz jest wyższe. I zasada osmozy polega na tym, że substancje będą przechodzić z miejsca, że jakby woda będzie przepływać z tego miejsca, gdzie jest jej dużo, do miejsca, gdzie jest jej mało. Czyli w tym momencie, jak widzimy, że roztwór jest hipotoniczny na zewnątrz, oznacza to, że ma on dużo wody, a mało substancji nadających mu stężenie. Na przykład stężenie tu wynosi 2%, a wewnątrz stężenie wynosi 98%, bo razem musi mieć 100%. Więc tam, gdzie jest więcej procentów, tam jest więcej substancji stężonych, a mniej wody, bo woda nie nadaje stężenia. Czyli możemy sobie równie dobrze powiedzieć, że w tym roztworze wewnątrz komórki mamy 98% substancji stężonych, 2% wody, a na zewnątrz mamy 2% substancji stężonych, 98% wody. Więc woda będzie przenikać z miejsca, gdzie jest jej mniej, czyli z zewnątrz, do miejsca, gdzie jest jej więcej, żeby rozcieńczyć ten roztwór wewnątrz, bo będzie komórka chciała dążyć do balansu po obu stronach błony komórkowej. A jeżeli mamy roztwór izotoniczny, stężenia po obu stronach błony są takie same i woda swobodnie wchodzi i wychodzi. Jeżeli mamy roztwór hipertoniczny, oznacza to, że na zewnątrz stężenie jest wyższe, a wewnątrz stężenie jest niższe, więc w tym przypadku woda będzie wypływać z komórki i jak widać te erytrocyty, te komórki są obkurczone, bo straciły tą wodę. Więc woda będzie przepływać zawsze z miejsca, gdzie jest jej dużo, do miejsca, gdzie jest jej mało, żeby rozcieńczyć ten wysoko stężony roztwór. Tak w skrócie. Dobra. A więc tak, ogólnie mamy podział na zwierzęta ureoteliczne, urykoteliczne i amonioteliczne. I teraz tak, na czym to wszystko polega? Jak sama nazwa wskazuje, urykoteliczne zwierzęta będą głównie wydalać kwas moczowy. I teraz tak, to nie znaczy, że tylko kwas moczowy, to oznacza, że będą wydalać głównie kwas moczowy. Będą wydalać i mocznik, i kwas moczowy, i amoniak, ale dominującym tu będzie kwas moczowy. Ja skojarzyłam sobie urykoteliczne jako kwas moczowy przez tą literkę K. Amonioteliczne jako amoniak, wiadomo, i potem został nam ureoteliczny jak urea, czyli mocznik. My jesteśmy ureoteliczne, czyli głównie wydalamy w postaci mocznika. Kwas moczowy tworzy kryształy, dlatego też zwierzęta, które będą chciały ograniczać swoją wodę, bo żyją w takim środowisku, gdzie wody nie ma, typu pustynia, będą one wydalać głównie w postaci kwasu moczowego, który ma postać kryształów, czyli nie jest on wodnisty, bo one będą chciały ograniczać tą ilość wody. Kwas moczowy jest najmniej toksyczny z tych trzech związków, które wymieniłam, dlatego też kwas ten nie musi być wydalany z wodą w rozcieńczeniu, tylko może być wydalany tak jakby w formie tych kryształów, więc możemy tutaj oszczędzać tą wodę. Mocznik ma taką średnią toksyczność, a amoniak ma największą toksyczność, dlatego musi być wydalany w jak największym rozcieńczeniu, czyli z dużą ilością wody. Dlatego też głównym organizmem, który wydala amoniak, jest organizm, który ma duży dostęp do wody, bo on może tą wodę zużywać na rozcieńczanie tego amoniaku, nie martwiąc się o to, że zabraknie mu wody w środowisku do na przykład picia, więc będą to zwierzęta wodne po prostu, które mogą sobie pozwolić na te największe straty wody. I w ogóle dlaczego my wydalamy ten amoniak, mocznik lub kwas moczowy? To są wszystko związki, które posiadają grupy aminowe i układ wydalniczy umożliwia nam przez to pozbywanie się po prostu azotu z organizmu, bo tak jak widać N jak azot to jest to, czego chcemy się pozbyć, dlatego że białka rozpadają się na aminokwasy, a aminokwasy, tak jak sama nazwa wskazuje, to są kwasy z grupami aminowymi i chcemy się pozbyć tych grup aminowych właśnie, albo też te grupy aminowe NH2, one powstają w wyniku rozpadu kwasów nukleinowych, czyli DNA i RNA, które składają się z zasad azotowych, które też mają NH2 w swojej budowie. Więc te dwa rodzaje związków, czyli białka i kwasy nukleinowe, w wyniku rozpadu rozpadają się właśnie na NH2 i jakoś ten azot musimy uwolnić z organizmu właśnie w postaci amoniaku, mocznika lub kwasu moczowego, więc to jest główna rola naszego układu wydalniczego, wydalić azot z organizmu, który powstał w wyniku przemian tych dwóch grup, białek i DNA i RNA. Jeżeli chodzi o samą budowę układu wydalniczego, to mamy po prostu dwie nerki, prawą i lewą. Oczywiście są one niesymetryczne. Nad nerkami znajdują się gruczoły, czyli znajdują się tutaj nadnercza, nadnercza i nadnercza. I tutaj mamy oczywiście żyłę i tętnicę. I na dole od tych nerek odchodzi nam moczowód, który będzie ten mocz ściągał, dlatego że ta tętnica idzie tutaj do nerki, dostarcza jej różne substancje I pokazuje jej, jakby dostarcza jej substancje i te substancje są w tej nerce filtrowane i substancje, których nie chcemy, czyli chcemy je wydalić z organizmu, idą sobie do moczowodu i będą wydalane wraz z moczem. Więc w nerce zachodzi filtracja dobrych substancji i złych substancji. Te, które chcemy jeszcze sobie zachować na potem, to nerka z powrotem robi reabsorpcję z powrotem, a te, których nie chcemy, to je usuwa z moczem. I następnie ten moczowód schodzi sobie do pęcherza moczowego, czyli tego zbiornika, i przez cewkę moczową jest wydalany. U kobiet cewka moczowa jest krótsza i pęcherz moczowy jest mniejszy, dlatego też kobiety częściej oddają mocz niż mężczyźni. Tutaj jest taka bardziej szczegółowa budowa nerki właśnie poprzez przekrój. Ona jest zbudowana z kory i rdzenia, co jest bardzo ważne, bo one będą pełniły oddzielne funkcje, jeżeli chodzi o wydzielanie hormonów. Tutaj mamy właśnie korę głównie na zewnątrz i potem rdzeń jest wewnątrz. Rdzeń posiada tak zwane kielichy nerkowe, czyli właśnie to. Między nimi są słupy właśnie. I tutaj jest taka miedniczka, gdzie ten mocz będzie spływał do moczowodu, bo tak jakby filtracja i to wszystko będzie zachodziło w tą stronę od kory do rdzenia. I tu jeszcze jeden obrazek właśnie, gdzie widać korę, miedniczkę, piramidy, które należą do rdzenia. Widać też żyłę i tętnicę nerkową i na dole nerka schodzi sobie moczowodem do pęcherza moczowego i do cewki moczowej. Tutaj jeszcze raz dałam obraz układu wydalniczo-płciowego u mężczyzny, dlatego że często się myli moczowód z nasieniowodem. Natomiast jak widać, są to dwie różne struktury, bo moczowód wychodzi nam od nerki, a nasieniowód wychodzi nam od jąder, czyli odtąd. Natomiast obie te wydzieliny są wydzielane przez jedną wspólną cewkę moczową. Tutaj jest bardzo fajny obrazek, jak to wszystko wygląda. A więc tutaj mamy takie zbliżenie właśnie na naszą korę, która jest jaśniejsza, i na nasz rdzeń, który tworzy te tak zwane piramidy, między nimi są te słupy i potem wszystko sobie ładnie spływa tutaj do miedniczki i wychodzi sobie moczowodem. A to, co będziemy chcieli z tej nerki zachować, to sobie do tętnicy wróci i wróci do naszego organizmu tutaj przez tętnicę. I tutaj widać takie fajne bardzo zbliżenie, które bardzo mi się podoba. A więc tak, tutaj widzimy rdzeń nerki, tutaj widzimy tą korę i tutaj właśnie widać, gdzie zaczyna się nam ta ten kielich. I tutaj widać będzie nam cały nefron, czyli jak sobie przybliżymy, to tutaj cała ta taka struktura to jest właśnie nefron, czyli taka jedna jednostka jakby w nerce. Nefron, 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 nefron. One są wszędzie tak jakby oddzielone, więc jest wiele tych nefronów. I jak widać są dwa rodzaje, jest nefron korowy i jest nefron przyrdzeniowy. Nefron korowy oczywiście to jest ta górna część bardziej, a nefron przyrdzeniowy to jest ta bardziej dolna część nefronu, która już wchodzi do rdzenia. I następnie tu na samym dole już się zaczyna miedniczka, czyli to tutaj to jest nasza miedniczka, tak więc nefron się zaczyna ogólnie w korze, ale jego część jest potem także w rdzeniu. I tutaj kolejny świetny obrazek, jak to wygląda. Właśnie z takim przybliżeniem widzimy sobie, gdzie jest rdzeń, a gdzie jest kora, czyli tutaj widać właśnie, że tu się dzieli nasza granica na rdzeń i na korę. I tak naprawdę w rdzeniu znajduje się pętla Henlego i kanalik zbiorczy naszego nefronu, bo nefron to jest ten cały system, który tutaj leży na tym zdjęciu, czyli właśnie ciałko nerkowe, pętla Henlego, kanaliki pierwszy, drugi i kanalik zbiorczy, czyli ile to jest? Te 5 elementów. Te 5 elementów tworzy nefron, który częściowo jest położony właśnie w tej części korowej, a częściowo w rdzeniowej. I w części korowej jest właśnie większość. Jest ciałko nerkowe, jest kanalik kręty pierwszego rzędu, kanalik kręty drugiego rzędu, a w części rdzeniowej są te takie części, które po prostu są długie, czyli długa jest pętla Henlego, długi jest kanalik zbiorczy. I tak, jeżeli chodzi o ciałko nerkowe, to ono składa się z, tutaj widać, z torebki kłębuszka, która jest jakby na zewnątrz, i z dwóch tętniczek doprowadzających krew i odprowadzających krew. I oczywiście te tętniczki to są po prostu nic innego jak pochodne tej tętnicy nerkowej. Ta tętnica nerkowa po prostu wnika nam tutaj i ona się tutaj rozgałęzia na te wszystkie małe tętniczki, właśnie na tętniczkę doprowadzającą i odprowadzającą, czyli doprowadzającą tętniczką nam te substancje idą, zachodzi filtracja do torebki kłębuszka, czyli tak jakby zachodzi nam tu filtracja, tutaj sobie wchodzi tętniczką doprowadzającą, filtracja do torebki kłębuszka i następnie to, co nie zostało sfiltrowane, wychodzi sobie tętniczką odprowadzającą.
Tak, i ciałko nerkowe to jest jakby to całe, czyli tętniczki plus torebka. A ciałko nerkowe plus kanaliki i pętla Henlego tworzy nefron. Tak więc następnie sobie idziemy do, po prostu zachodzi tu filtracja, potem idziemy sobie do kanaliku pierwszego, do pętli Henlego i do kanalika drugiego, do kanalika zbiorczego i następnie idziemy sobie już do miedniczki nerwowej. Ok, tu jeszcze raz przekrój właśnie do rdzenia i do kory. I tutaj